Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sube, witam w cotygodniowym podsumowaniu rynkowym. Dość szybkie, bo tutaj nie ma co się gdzieś tam za bardzo rozczulać nad tym, co mamy. E, Bardzo ładnie dowiozła ekspansja pod to, co graliśmy oczywiście z miesięcznego gapa na górze, żeby dowiózł nam kontynuację spadków i zapoczątkował ewentualny e, bullrun bessowy. Liczyliśmy na to, żebyśmy zamknęli się pod osiemdziesiąt tysięcy sześćset, zarówno na tygodniowym, jak i na miesięcznym interwale. No i bardzo ładnie nam to wszystko poszło e, dużo niżej, aż do praktycznie sześćdziesięciu tysięcy i mamy sytuację, w której oczekujemy najzwyczajniej w świecie redystrybucji, czyli gdzieś tam konsolidacji, z której e, znowu będziemy budowali jakieśkolwiek entry shorty i to mnie też właśnie w najbliższym czasie interesuje. Mm, Nie znaczy to oczywiście, że ten rynek nie może lecieć cały czas bez żadnych retestów. E, Zależy, jak, jak to wszystko się potoczy. W najbardziej gdzieś tam logicznym dla mnie przedsięwzięciu, no to liczę na to, żeby mm, doszło do przetestowania jakiegokolwiek tygodniowego albo miesięcznego gapa. E, Bardzo ważne jest też to, że miesięczny właśnie wykres e, spadł nam finalnie pod to siedemdziesiąt cztery tysiące, czyli to jest poziom, który trzyma nam miesięczny trend wzrostowo. Jeżeli ten obecny miesiąc zamknie się pod tym poziomem, no to mamy na dobre reversal miesięczny, na który oczywiście liczymy, grając dalsze spadki. Momentum cały czas to wspiera i jeżeli do tego dojdzie, no to w pewnym momencie będziemy po prostu oczekiwać tego samego w drugą stronę na zapoczątkowanie hossy, tak jak to było wcześniej. Tak, mieliśmy spadki, mieliśmy gdzieś tam przetestowanie gapa, nowy dołek i ten ruch, który szedł po wybicie tego, zmienił nam trend miesięczny na wzrostowy i w tym momencie będziemy też oczekiwać tego samego w przyszłości na potwierdzenie y, tego, że wchodzimy w hossę, z jakiegokolwiek poziomu byśmy tego mieli nie zrobić, ale to będzie temat na przyszłość. Oczywiście będziemy walczyć o dołek hossy, bessy y, w trakcie tego. To będzie oczywiście finalne potwierdzenie, tak jak teraz mm, wejście w bessę, tak potem będzie to potwierdzenie wejścia w hossę i miesięczny trend jest dla nas gdzieś tam najbardziej istotny. Mm, I zobaczymy, czy właśnie luty da radę się zamknąć pod tym poziomem siedemdziesiąt cztery tysiące. Na obrazku mam już też to, że y, potencjalnie tworzy się tutaj miesięczny fair value gap, który też mógłby być w przyszłości przetestowany pod dalsze spadki y, i tego gdzieś tam mm, nie za bardzo jestem w stanie przewidzieć, czy to będzie wiadomo mm, retest tygodniowego gapa i od razu dół, czy retest y, dopiero miesięcznego gapa w przyszłym miesiącu i dopiero dół. Tak czy inaczej mamy gdzieś tam już y, tą ekspansję dowiezioną, mamy momentum na dołkach, y, to wszystko gdzieś tam powinno sobie w czasie odreagować pod dalsze spadki. To jest cały czas kontynuacyjne momentum spadkowe, tak jak było właśnie wcześniej. Tygodniowe tak samo mamy bardzo głębokie momentum, które po prostu oznacza to, że ten ruch jest bardzo silny i oczekujemy z niego kontynuacji. Tak samo jak wcześniej omawialiśmy właśnie tą to odreagowanie do tych gapów, to w tym momencie oczekuję dokładnie tego samego, żeby ten trend gdzieś tam się zatrzymał, wrócił do tego gapa na osiemdziesiąt tysięcy tygodniowego, albo ewentualnie, żeby ten tydzień obecny stworzył nam tutaj kolejnego niżej i z niego też będę oceniał dalsze shorty, mm, tak jak wcześniej. Ja te shorty właśnie, które budowaliśmy z tej strefy dziewięćdziesiąt tysięcy, nadal trzymam. Wziąłem siedemdziesiąt procent gdzieś tam profitu z tego Bitcoina, miałem też parę altów, to tam pozamykałem pięćdziesiąt procent i będę właśnie szukał sobie wejść w kolejne i chcę to zrobić z najrozsądniejszych stref, czyli gdzieś tam no, ciężko oczekiwać dalsze spadki z takim momentum bez odreagowania i sprawa jest bardzo mm, na ten moment no, przyjazna, wszystko fajnie się buduje i oczekuję po prostu konsolidacji, z której gdzieś w pewnym momencie przetestujemy tygodniową albo miesięczną strukturę i popchnie nas to dalej, tak jak na tym właśnie szczycie wcześniejszym. Tak samo jak wcześniej omawiałem to właśnie z perspektywy tego odreagowania do miesięcznego gapa, tak samo będzie teraz. Mianowicie nie uważam, żeby to miało jakiekolwiek szanse na dołek długoterminowy z racji takiej, że raz, musimy, zakładam po moich metodologiach, że w przypadku byczego jakiegokolwiek reversalu musimy dotknąć drugi raz ten dołek, tym bardziej mając taką płynność podkreśloną i trend spadkowy. Przeważnie reversal oczekujemy, żeby właśnie było drugie dotknięcie tego dołka, czyli tak jak wcześniej omawiałem to, że z tego gapa ten osiemdziesiąt sześćset powinien być dowieziony, to był target tej płynności i najwcześniej po dowiezieniu tego dołka moglibyśmy być jakkolwiek byczy na rynku. To samo będzie teraz. Mamy przesunięty trend, mamy przesuniętą strukturę, budujemy nowe gapy, które gdzieś tam są naszą płynnością pod dalsze spadki i ich targetem będzie ten dołek nad, pod nami, który zostawiliśmy i liczę minimum właśnie na to, żebyśmy go dotknęli w przyszłości, jeżeli omawiamy jakiekolwiek rzeczy w górę i wspiera to jak najbardziej najzwyklejszy w świecie reversal price action, tak jak gdzieś tam mieliśmy tutaj double topa na, na A T H, tak samo mieliśmy reversal płynnościowy. Po prostu to jest klasyczna rzecz, której cały czas oczekujemy. Żeby zrobić reversal, musimy po prostu zrobić reversal, tak? Nie zakładam w ogóle takiego ruchu od razu ze złamaniem struktury, tylko po prostu konsolidacji, z której możemy zrobić manipulację i z której możemy zrobić reversal, wtedy zrobi się dopiero bardziej byczo. Także tutaj obserwacja na bieżąco właśnie, co nam dowiezie ten tygodniowy gap, czy stworzymy nowego tygodniowego gapa i tak dalej. I wspiera to momentum, z którego minimum oczekujemy dywergencji, żeby jakkolwiek też podkreśliło nam intencję zmiany trendu, nie? Więc na ten moment ja w ogóle nie przejmuję się tym, że gdzieś tam robi się jakoś byczo. Zasięgi odreagowania są dość wysokie i dopiero bessa nam się neguje w tym momencie, jak wyjdziemy nad ten szczyt dziewięćdziesiąt niecałe osiem tysięcy. Jest to wtedy reversal tygodniowy, zmiana trendu i reversal miesięczny, bo ten miesięczny gap już nie może zostać drugi raz dla mnie dotknięty, więc powrót jakikolwiek nad dziewięćdziesiąt osiem tysięcy po kontynuacji tej struktury miesięcznej po prostu momentalnie robi się byczo na rynku, nie? Więc nic nie wspiera tego, budujemy nową, umacniamy tą strukturę spadkową. Po tym dropie po prostu mamy redystrybucję momentum, liczymy na jakieś odreagowania i na szczytach tych momentum gdzieś tam kolejne fale i tak dalej. To wszystko jest kontynuacyjne pod dalsze spadki i o tym też pamiętajmy, nie? Lokalnie otworzyliśmy się właśnie z malutkim gapem dziennym, którego właśnie przetestowaliśmy, od niego mamy reakcję. Niekoniecznie od razu musimy dowieść dołek, mówię, spodziewam się tej konsolidacji, w pewnym momencie pójście pod tygodniowego gapa i minimum z tygodniowego gapa ja będę gdzieś tam szukał kolejnych shortów na rynku, ewentualnie zobaczymy, czy dadzą radę pójść po miesięczny, gdyby od razu z tygodniowych nie szli do dołu, nie? I tak to wygląda. Ta kolejna fala spadkowa powinna gdzieś tam już od razu nam dowieść poniżej pięćdziesięciu tysięcy. Na to liczę i tam będziemy gdzieś tam omawiać potem dołek bessy, gdzie on może nastąpić, z jakimi potwierdzeniami go oczekujemy. Więc na ten moment nie chcę gdzieś tam się za bardzo rozczulać nad lokalnym price action, czy to najpierw pójdzie do dołu, czy najpierw do góry. Po prostu liczę na to, że ta cena się gdzieś tam zatrzyma, zrobi konsolidację w tych rejonach. Może być bardzo szeroka konsolidacja, tak jak wyżej wiadomo, na dziesięć tysięcy dolarów góra dół i liczy się nam tylko to, żebyśmy w pewnym momencie poszli po tą płynność, nie? Więc taki jest ogólnie mój plan i z niego minimum ten dołek z obserwacją, tak samo jak na górze. Czy zrobimy kontynuację pod niego trendu i ten trend się przeciągnie i znowu nam umocni, czy faktycznie utrzymamy ten dołek i robimy jakikolwiek reversal i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc to jest bardzo gdzieś tam proste oczekiwania i na tym po prostu stoję. Jeśli chodzi o E T H, no to to samo, ten sam aspekt dokładnie, nad nami gapy tygodniowe, jesteśmy w inwersie miesięcznym, nad nami też miesięczny kolejny gap się robi, nadal możemy gdzieś tam tak tutaj bokiem polecieć z, z miesiąc czasu, żeby te gapy miesięczne przetestować i to będzie też podyktowane tym, co zrobi na pewno Bitcoin. I to jest pierwszy key level makro, który gdzieś tam jest dla nas znaczący na Ethereum, drugi to jest ten dołek i trzeci to jest ten dołek bez, nie? Więc tutaj nie mam nic więcej do dodania w tym temacie. Dolar cały czas bardzo mnie tutaj ciekawi, co zrobimy, czy faktycznie utrzymamy ten dołek i zrobimy te dywergencje, które dzisiaj się budowały i pójdziemy po wybicie górą, czy jednak zwalimy to dołem. Nie mam tu większego gdzieś tam na ten moment zdania. Wyjście na tę konsolidację w tym momencie będzie ultra bycze dla, dla dolara. Wtedy na pewno będę grał do tego sto sześć, sto sześć punktów za, na indeksie, a spadek, którego nie dostaliśmy, bo mieliśmy drop, ale miesiąc się zamknął nad dołkami konsolidacji, więc ten range fizycznie nie jest jeszcze stracony. No, czekanie między młotem a kowadłem przysłowiowym, czy wyjdziemy dołem, czy wyjdziemy górą, nie? Jeśli chodzi o złoto, no to tak jak się spodziewaliśmy, tak jak pisałem na Telegramie, gdzieś tam po tym pierwszym dużym dropie odreagowanie musiało dowieść. Teraz najważniejsze jest to, czy to odreagowanie nam da radę pójść po nowe A T H i wtedy będziemy mieli oznakę tego, że złoto jest nadal bardzo silne. Jeżeli ten ruch gdzieś tam będzie się gasił w tych momentach niskich, no to gdzieś tam możemy spodziewać się drugiego powrotu do dołka i na tym bacznie gdzieś tam obserwuję, co się stanie. Tak czy inaczej mieliśmy drop, weekly fair value gapy, nadal target A T H i pytanie, czy po to pójdą, czy faktycznie gdzieś tam już zaczniemy to na większą skalę osłabiać. I tu nie ma za bardzo czym się na ten moment przejmować na większą skalę. Silver to samo. Mieliśmy drop, tutaj gdzieś tam te oznaki słabości są większe, bo mamy nawet tygodniowe, tygodniowego gapa, którego właśnie testujemy, ale raczej ten sam case co złoto. Niedługo daily momentum na dołku. Zobaczymy, co ta fala daily nam przyniesie w przyszłości. No i czekamy na to, czy po prostu złoto i srebro będzie dalej pchało swoje rajdy nad A T H. To będzie bardzo silne, kontynuacyjne, czy te ruchy obecne odreagowania zatrzymają się pod A T H i będziemy kontynuować konsolidację. To dopiero będą pierwsze oznaki tego, że faktycznie te asety są w nieciekawej pozycji, nie? S P pięćset i Nasdaq to samo, liczę cały czas na to, że wyjdziemy dołem z tych konsolidacji. No brakuje tu jakiegoś triggera wolumenowego, no bo lecimy bokiem już tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć słupków miesięcznych, prawie pół roku zaraz będzie, jak będziemy lecieć bokiem, pięć miesięcy. Momentum w każdej skali jest szczytowe. Liczę na ten najzwyklejszy w świecie ruch po wyższy dołek na wykresach. To też wspiera nam bessa na krypto. Ciekawe jest to właśnie, że Bitcoin już jest w połowie tak naprawdę bessy, jakby na to nie patrzeć. Po tych pięćdziesięciu praktycznie procentowych spadkach od, od góry, a S P pięćset czy Nasdaq nawet nie ruszyły się z potencjałem na piętnasto-dwudziestoprocentową korektę, nie? Więc ciekawy jestem właśnie, nie interesuje mnie Nasdaq pod górę, czekam, aż stąd wyjdziemy dołem, tu się nic nie zmienia i zobaczymy, co będzie. Złoto do Bitcoina, bardzo bycze, tutaj też się nic nie zmienia i bardzo ładnie to koreluje z bessą na Bitcoinie i Bitcoin do złota to samo. No nie widać tu w ogóle siły jakiejkolwiek, żeby oczekiwać, żeby kapitał ze złota szedł w Bitcoina, czy żeby Bitcoin outperformował złoto. Ewidentnie tutaj jest bearish i pomaga nam to też, wspiera nam to to, że jesteśmy w bessie, nie? Mm.
Stablecoiny bardzo ładnie podowoziły i liczę na to, że gdzieś tam ta kontynuacja będzie w dalszych miesiącach czy tygodniach. Pod nami kolejne miesięczne gapy się robią, z których możemy zrobić wyższy dołek, tak jak wcześniej, i kontynuację do góry. Momentum bardzo silne cały czas, tutaj nie ma za bardzo po co być bearish. Liczę, że to A T H będzie w czasie dobite w tym momencie z tej perspektywy. No i jest jak jest. Mamy wszystko gdzieś tam korelacyjnie wspierające nam bessę. Dominacja nie ma w tym momencie gdzieś tam większego znaczenia, ona może nam ruszyć fajnie do dołu na przyszłą hossę pod koniec tego roku. I tak to by wyglądało. E T H do Bitcoina to samo, mamy ten repricing do trzymiesięcznego gapa, z którego będziemy obserwować, czy zrobimy wyższy dołek i będziemy wybijać te trendy. To może być też bardzo fajne na przyszłą hossę dla Ethereum. I chyba wszystko mamy ogarnięte, także gdzieś tam spodziewam się nudniejsz-, nudniejszego okresu, spodziewam się konsolidacji, z której będziemy budować gapy tygodniowe i miesięczne. Jeden nad nami już jest, pytanie, czy do niego wrócimy, czy utworzymy tu drugiego, wtedy nie będziemy musieli wracać po tego wyższego, także czekanie i z tygodniowego gapa albo miesięcznego ocena kolejnej fali spadkowej, a to, żeby było byczo, to dla mnie, mówię, musi być najpierw mm, jakakolwiek dywergencja, nie takie bearishowe momentum, nie takie money flow. To jest wszystko kontynuacyjne w skali momentum, kontynuacyjne w skali price action, jedynie odreagowanie pod dalsze spadki i ocena, czy dołek utrzyma, czego oczywiście nie chcę widzieć, bo to też jestem gotowy na to, że ten dołek może utrzymać i się zrobi nagle jakoś byczo, tak samo jak omawiałem to w tym momencie, ale liczę cały czas na to, że to będzie kontynuowane i ta kolejna fala spadkowa może nam polecieć prosto po czterdzieści strefę tą czterdzieści trzy cztery tysiące ta konsolidacja, albo ten dołek też tutaj bardzo ładnie nam wygląda i na taki ruch po prostu liczę, aby pytanie, jak daleko będziemy odreagowywać w obecnych ruchach i na tym stoimy. Na bieżąco to wszystko będzie też omawiane na live'ach wtorek, czwartek, na które zapraszam, co tydzień poniedziałkowy update, no i Telegram czy X, na którego też zapraszam, tam są cały czas najważniejsze tekstowo analizy makro z mojej strony, także dzięki Wam bardzo i pozdro.